Witam widzów w filmowym kanale, jestem Daniello, a dzisiaj y, mamy nową seryjkę Minecraft Survival. Jak widzicie, już troszeczkę mam zaczęte, mam nawet dia dwa diamenty. A jest z nami oczywiście Krycha, tylko hmm, gdzie on polazł? Gdzie ty jesteś?
Ja?
Chłop się gdzieś ukrył.
W swoim domku.
Jak w swoim domku? Tu? Tu jest ogólnie nasz domek, mam już enchanting table i tak dalej. Y, czekaj, aha, tu jesteś.
Potrzebuję skórę. Masz skórę?
Nie, nie mam. I też widzowie, pamiętajcie oczywiście o subiku z dzwoneczkiem oraz o łapce do góry. I też o komentarzu, y, jakie byście filmy chcieli zobaczyć. Dobra, my już przechodzimy do odcinka.
Z nasionami.
Dobra, zombie, o kurde. Patrzcie w ogóle, jakie on tu ma ten, rzeczy. Co, co to są za rzeczy? Ja tu wbiłem niedawno, trochę pograłem, ale tylko trochę. Yy, czekaj, idę sobie zrobić klatę, bo zginąłem w ogóle i straciłem. A, y, niektóre rzeczy odzyskałem, ale trochę straciłem, więc sobie muszę zrobić.
No.
Aha, jeszcze.
W ogóle mamy, widzowie, dużo nasion.
No sporo. Tu, tutaj też w tym domku nie wiem, kogo to jest. Yy, jest y, dwa i pół staka nasionek.
Nie wiem, może chodźmy spać.
No może tak. Dzisiaj sobie w ogóle, widzowie, zrobimy mm, domek na pewno. Może pójdziemy też do kopalni i coś jeszcze innego porobimy. Dobra, a teraz idziemy y, z, y, ten. Spać. Czemu napisałeś F?
O, dobra, widzowie, w ogóle. Daniel.
O, sorry za czarny ekran.
Co?
Czemu napisałeś F na czacie?
No tak. Dobra.
<laughs> Nie, on mnie zabije zaraz. On ma mocniejsze rzeczy ode mnie.
Dobra, widzowie, gonimy go za...
<laughs> Nie, nie, ej, zablokowałem się, bo sobie przełączyłem. Nie bij mnie, nie, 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 zginę. Zginę.
Chodź tu.
Nie, nie, powodzenia.
Dobra, widzowie, w ogóle mamy villagerów.
No tam dwójka jest.
Zamykam.
A, tutaj są jeszcze. Ty, w ogóle włączyłem coś na YouTubie.
Te. W ogóle, dobra, widzowie, ja idę ogarnąć. Nie wiem, jak ty, Daniel. Co robić będziesz?
Mhm.
A co robić?
Ja idę sobie... O kurde, creeper wybuchnął przy villagerze. Prawie zabił go.
Oj. Ja nie.
Ale dobra, żyję. Yy, <laughs> czekaj. Zamuruję jeszcze tego chłopa, żeby ten... Mm, dobra, ja idę y, sobie zbudować materiały, w sensie zdobyć materiały na domek.
W ogóle ja...
Bo nie mam siekiery.
Ja w ogóle ten domek, co mam aktualnie w ogóle, Daniel, to w ogóle widzę, wie, będę go przerabiać, nie?
No.
Bo, bo trochę beznadziejnie. Da.
No. Nie najlepszy.
W ogóle nowy rodzaj psa mam taki.
No, fajny.
Ładny.
Fajny, fajny. A co ty tu masz? A, no całkiem fajne akurat rzeczy masz.
No.
O Jezu, ile ty masz... O kurde, wrzuciłem miecz gdzieś. I masz mój miecz? A tu nie, dobra, tu jest.
Nie.
Ile nasion? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedemnaście, osiemnaście staków. Ja.
No widzisz.
Dużo. Dobra.
Ja w ogóle widzowie zajmę się dzisiaj betoną, betoniarzem będę.
Dobra, to ja idę.
Ej, z czego się robiło biały barwnik?
Yy, z tych takich yy, margaretek, tych kwiatuszków takich.
Margaretek.
No.
Potrzebuję piasku, żwiru.
Hmm, potrzebuję... Yy, aha, czekajcie, czy jest gdzieś tutaj jeszcze żelazo? Jakieś jedno, bo potrzebuję siekierę, żeby zrobić. Chyba.
Ej, a w ogóle...
Chyba nie ma.
Ej, widziałeś gdzieś w ogóle ten?
Co?
Potrzebne mi by było... A, drzwi sobie w sumie. Pod wodą drzwi są mega przydatne. Taki patent mam z drzwiami pod wodą, a ty?
No tak, to jest fajne.
Pierw widzowie znajdę, gdzie jest żwir, a dopiero później piaskiem się zajmę. O, tu jest na brzegu. Dobra, pierw spod wody. Ej, chcesz mi pomóc?
Dobra. My, wiesz co? Nie, ja idę. Dobra, zrobię... Nie mam... Masz jedno żelazo może?
Chwilowo nie, bo mam potrzeba na mi jest giga.
Spoko. Dobra, y, pójdę tylko po kamień. Czekajcie, nie ma tu nigdzie kamienia. Nie gadaj, że nie ma nigdzie kamienia, ale jak coś to wykopę. Y, chyba, chyba tu nie ma kamienia.
Dobra, w ogóle ja bym powiedział.
No nie ma.
Mm.
Dobra, widzowie, ja już jestem, mam tutaj rzeczy. I sobie robię patyczki z tego mm, i robię sobie siekierkę. Na razie y, kamienną, a później sobie zrobimy może y, jakąś lepszą. Na pewno w sumie zrobimy, ale potrzebuję jedno żelazo, więc nie, tak, jedno żelazo, no. A dobra, idziemy poszukać jakichś drzew, może jakiegoś lasku, później sobie tam pójdziemy do kopalni, bo to jest całkiem spora kopalnia. Ale na razie chcę sobie poszukać materiałów na domek. Dobra, y, no widzimy się w sumie jak, jak znajdę jakieś rzeczy. Dobra, mamy tutaj... <laughs> Co jest, jaki cave wielki? O kurde, dobra, tam idziemy zaraz, ale to jest już od ten, odnaleziony, bo ja tam już nawet chyba byłem kiedyś. Ale patrzcie, mam tutaj drzewko.
W ogóle widzowie wam pokażę nową miejscówkę, jeżeli chcecie zaraz. Nie wiem, czy to też chce.
Jaką?
Chcesz czy nie?
Jaką, jaką miejscówkę?
Nowe miejsce takie w Minecrafcie.
Yy, ale jakie? Te takie, mm, te komnaty próby?
Nie pamiętam, jak było, zaraz ci pokażę zresztą. Tylko naszykuję sobie itemki i tam pójdziemy.
Dobra, widzowie, bierzemy dwa, e, dwa rodzaje drewna. Dobra, kopiemy. E, biorę brzozowe i dębowe, żeby to było jakieś takie może różnorodne. Jeszcze trochę bruku wykopę, żeby też było trochę lepsze. Chyba te ko-, to są te takie komnaty próby, w których, e, żyją te takie, mm, takie, co wydrop-, co takie różdżki, y, dropią, nie?
Robię.
Te takie wiatrowe moby.
Nie wiem, zaraz pokażę, pamiętam.
Nie pamiętam, jak one się nazywają. Dobra, trochę nakopałem, już wracamy. Pójdę jeszcze z Krychą, właśnie też wbijajcie do Krychy zero dziewięć siedem sześć i też do Tigerka, który chyba zmienił ostatnio nazwę na Ognisty, coś takiego. Ym, ale my zaraz pójdziemy do takich zwanych, tak zwanych komnatach, komnat prób chyba, bo chyba to o to ci chodzi.
Dobra.
Tam też sobie może pójdziemy dzisiaj albo w tym odcinku. A dobra, idę do tej wioski. Tu jest już uprawa. Mam dwadzieścia chlebka, nie za dużo.
W ogóle widzę,
Itemów też nie mam za dużo. I... O kurde, sorry, <laughs> to nie ja. Dobra, tu mam crafting, więc jeszcze sobie szybko zrobię
widzę.
skrzynkę.
A, jeszcze łuk se wezmę, poczekaj, poczekaj.
Skrzynkę, żeby sobie schować takie rzeczy.
Łuk se wezmę, widzowie. Bez, bez łuku to się nie przeżyć, ale oczywiście mi chyba ktoś ukradł mój łuk, więc no.
Nie, tam chyba jest jakiś łuk.
Ale nie ludzie. A gdzie widziałeś jakikolwiek łuk?
Co ja zrobiłem? Yy, tam, no w tym twoim domku.
Ale gdzie dokładniej?
Sorry za czarny ekran. No w skrzynce. Dobra, mam tarczę.
Ale taki enchantowany.
Crafting w sumie wezmę.
Gubi.
Enchantowany? No tak, ale czekaj, jeszcze może, może mi się pomyliło. Yy, <laughs> dobra. To chodź może już w sumie. Czekaj, a nie, jeszcze muszę odłożyć takie rzeczy.
Czekaj, czekaj.
Dobra, kładę, kładę tutaj.
Gdzie jest mój łuk?
Widzowie.
Widzowie, biłem sobie.
Nie może tego zobaczyć.
Ten najpotężniejszy łuk na serwer.
Nie może tego nikt zobaczyć. Ej! Nie patrz się! Co się patrzysz, co się lampisz? Ty.
Robi.
O kurde. Ja tu chowam swoje drogocenne rzeczy, wiesz? Więc, pro-, więc proszę nie podglądać.
Ja nie co? To widzą, pokaż se.
No ja pokażę widzom.
Dobra, tam na nie coś widzowie, ja w poszukiwaniu łuku. O, jest łuk enchantowany, a strzały?
Ej, wiesz może gdzie masz, masz jakieś strzały do łuku?
Nie.
Widzicie tą wodę, co tam narobiłem? O, farma. Inny wzrasta się.
<laughs> Git. Dobra, zrobiłem. Y, możemy, ja mogę już iść. Chociaż w sumie...
Ja nie, ja nie jeszcze mogę, bo nie mam do łuku strzału.
A tam jest jakoś niebezpiecznie, bo ja tam nigdy nie byłem w ogóle.
Nie aż tak, ale strzały mi są.
O, no dobra.
Dobra, możemy iść.
Dobra, wziąłem węgiel i już możemy iść. Gdzie jesteś? A tu, dobra. Nie wiem, czy to jest dobrze iść w nocy, ale, ale chodźmy.
Tak.
O, bo, <laughs> boję się trochę. Bo coś mi się wydaje, że mogę zginąć.
Dobra, idziemy.
Sorry za czarny ekran. Okej. Piu! O kur... Press, press gdam. No już pierwszy mob, nie? O Jezu. Jeszcze nie było survivalu na tym kanale, chociaż już pamiętam, jak kiedyś braliśmy się za to, ale coś nam nie wyszło.
Braliśmy, ale...
No, <laughs> coś nie wyszło.
No, a teraz nam wychodzi. Mamy serwer i wszystko. Dobra, to chodź. Niedawno...
Co to był za dźwięk dziwny?
Nie wiem. W ogóle niedawno to odkryłem sam.
Ło! Co? Co?
Dobra.
Dobra, jestem.
Idziesz za mną cały czas?
Yy, nie, bo właśnie mnie wywaliło przez przypadek z Minecrafta. A tam jesteś, dobra, widzę.
Tutaj.
Co mnie strzelasz? Mam mało H P i mam mało żar żarcia.
Dobra. Dziewięć. Co to było? Jaki... Jaki...
No.
Widzowie, nie wiem. Ale kombo normalnie.
O! O, czekaj, bo tam jest że żelazo.
Szkielet mi...
O kurde, żelazo tam jest.
No widzę, widzę.
Mi się przyda żelazo, więc wezmę sobie.
A nie kilo wyrzuciłem.
O kurde, ale tu jest wszędzie woda. Czekaj, szybko. Okej. I tu. Dobra, mam. Yy, I teraz sobie mogę to wykopać. No kurde, ta woda. Dobra, mam.
Dobra, jest. Jestem, jestem.
Mam dwa, mam dwa żelaza. No trochę mało, ale zawsze coś.
Dobra, widzowie, wróciłem. Co ty masz? Dwa żelaza.
<laughs> No.
Dobra, człowieku, jak pójdziesz tam na przygodę, to nie wiem, czy ci to nawet się przyda.
O.
Mm. No to będzie ciężka przygoda. A hej, przygodo, widzowie. Ej, złoto widzę. Dobra, złota nie bierzemy teraz.
Jeszcze... Nie, złoto, złoto olać. Jak się diamenty znajdzie, to można wykopać.
Złoto też jest przydatne na serwerze, ale to nie teraz.
No tak, ale to dopiero później, jak będziemy y, iść na smoka. O, komnata próby, no tak.
To jest jedna komnata próby, czyli...
Ale ładne bloki.
No właśnie te miedziane bloki ja bym chciał zebrać.
Tufowe cegły.
Tylko że są nowe tu moby. Takie szkielety mocne.
No wiem, wiem. O, tamte są...
Na bok, na bok chodź. Bo ja już tu byłem raz.
O kurde. Chłopie.
Padłeś na dół?
Nie.
Uciekaj, uciekaj. Bo one cię zabiją.
O kurde. O.
Co jest grane?
Dobra, widzowie, Daniello spadł.
<laughs> Żyję, żyję, żyję. Ej, rzeczywiście te szkielety są mocne.
Ty żyjesz?
No, żyję.
Bo ja chłopie te gasty mnie nawalają, a ja chcę zobaczyć.
Te gasty.
Nie gasty, tylko jak one się zadają.
Ale one, ma, ale one mało biją, tak szczerze chyba. No, mało całkiem.
Bo one w ogóle nie zadają. Chodź, z-, chodź tu na górę do mnie.
Nie no, trochę zadają, ale nie dużo.
Musisz jakoś tu wejść.
A nie mam jak, chłopie. O kurde, ile...
To się podbuduj, jak masz bloki.
Czekaj, czekaj, chłopie, bo mnie tak biją te...
Widzowie, żeby Daniel tylko nie ginął.
No, nie byłoby dobrze. Czekaj. O kurde, chłopie, pomocy. Chodź tu do mnie.
Mhm.
Ej, ziemia.
O. Albo tą zwykłą.
Kurde.
Dobra. Biegnę, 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 Daniel.
Nie.
Chodź za mną, Daniel.
Nie mogę. <laughs> Mam mało H P, czekaj. Yy, dobra, szybko, szybko się wykopię.
Szybko, wspinaj się do mnie.
No kurde, te szkielety cały czas.
Tu, tędy, gdzie jest drewno. Szybko, szybko tu.
Nie wiem gdzie. A dobra, tu.
Tu.
Czekaj. Czekaj, ja tam wejdę, tylko muszę zjeść, bo mam mało H P. O Jezus. Chłopie.
Widzisz mnie już?
<laughs> Jezu, prawie zginąłem już na samym początku.
Gdzie jesteś?
Tu. Na górze.
Wchodź tu.
Jezus, kolejny szkielet, nie dam rady.
Tu musisz przyjść, patrz.
Nie widzę cię.
Tu, o!
A tam widzę, dobra. Dobra.
A zginę zaraz. Widzowie, nie? Jesteś? I tu po schodach.
No. No jestem tu, no. Wow.
Dobra, chodź.
I już mam...
Dobra, widzowie.
Już straciłem dziesięć jedzonka.
Jak nigdy nie widzieliście tego miejsca, to chodźcie i skupcie się na oglądaniu. Tu macie, już tu zwiedzałem. Tu mieliście takie dzbany i drzwi. W sensie tu jakieś itemy były. Jeżeli zniszczycie dzban, to w dzbanach są itemy. Wchodzimy po drabinie na górę po prostu i tu coś... Właśnie tu jeszcze nie weszłem.
Wow.
Patrzę się. Tu jeszcze nie byłem, to nie wiem, co tu jest tak szczerze.
Okej. O kurde. Dobra, jest jakieś pomieszczenie. <laughs> Trzeba uważać chyba.
To nie jest spawner czegoś. Czy co to jest?
No. To jest ten...
Odsuń się.
To jest ten... Y... O kurde, ile zombiaków!
Spawner zombie, naprawdę.
Wow. Dobra, dawaj je. Też je biję. A ty masz... Jaki masz taki miecz, chłopie? Tak szybko.
Znalazłem. O nie!
Co?
O nie, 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 nie.
Kur... Szybko! Szy- Szybko.
Czekaj, trzeba to zniszczyć.
Widzowie.
Trzeba zniszczyć ten spawner. Dobra, ty idź pierwszy, a ja idę to zniszczyć. A nie, przy to, przecież tego się nie da zniszczyć, zapomniałem iks de. To, ej, to, to już są jakieś itemy normalnie. O, tu jest jeszcze jakiś zombie. Trzeba stąd uciekać!
O, szybko do drzwi, do drzwi, do drzwi.
Gdzie są? A tu, dobra.
Zregenerujmy się szybko i wyjdziemy zaraz. Tam na dół chyba już byłem. Tak, tu już byłem. Widzowie, dobra, chodźmy tam tego zombiaki pokonać.
Sorry. Dobra, ale tak szczerze, one się cały czas chyba respią, bo to jest taki y, ten y, skarbiec próby, skarbiec próby i go się nie da zniszczyć chyba. A zdobyłeś jakiś taki klucz taki? Klucz?
Ta.
Aha, a co, co z niego dostałeś?
Itemy się dostaje po prostu.
No wiem, no z tego, z tego właśnie skarbca.
Dobra, może chodźmy po prostu na górę drabiną.
No bo ja zaraz zginę znowu.
Szybko drabiną. A pamiętasz, jak stąd wyjść w ogóle?
Okej. Okay. Yy, nie, ale się można wykopać.
Eee,
Ej, mam ochotę ci tak pacnąć, chłopie, ale nie no, nie zrobię, bo może ty byś nie zginął, ale o kurde, ale ja bym <laughs> zginął na pewno. Ło, chłopie, prawie z... O, chlebek możesz dać mi, bo mam mało. <clears throat> Dobra.
Bo pewnie nigdy nie mieliście okazji zwiedzić
No.
takiego miejsca. Chodź tu.
Nie no, pewnie dużo osób akurat widziało to, ale...
Widzisz to? Widzowie, mamy taki klucz próby. Odsuń się.
Dawaj go otwórz, no.
Otwieram. I zaraz pokażę wam, widzowie, co dostanę. Tylko wszystko Daniel mi ukradł.
O, ja dostałem. <laughs> Ale nie no, dam ci, dam ci.
Daj mi to.
E, czekaj, emeraldy. E,
U, widzowie.
czekaj, i, i co ja jeszcze, i co jeszcze dostałem?
Emeraldsy.
A i tak szczerze nic wartościowego tu nie ma.
No pokaż, co dostałeś, a nie.
No ale dosłownie nic, chłopie, dostałem jeszcze dwa żelaza.
Powiedz co.
Dwa żelaza jeszcze i tyle.
O, to mi się przyda.
I chyba dwa węgla jeszcze dostałem, bo...
A, to węgiel mi jest nieprzydatny. Trzeba więcej tych kluczy próby, widzowie, ogarnąć.
Ej, ale tak szczerze mega słabo, bo nie wiem, chyba już nic tutaj nie ma takiego. Co dostałem.
A, ale słabe itemy.
No, no mega słabe.
Dobra, chodź. Raz mi dropnął enchantowane coś, więc no dobra był wtedy.
Kurde, się bo...
Dobra, schodzimy tą samą drabiną.
No wtedy. No.
Tylko od razu uwaga na zombie.
Nie, zombie spoko, ale te szkielety są mocne akurat. O kurde, ja jeszcze niżej schodzę.
Widzowie, chyba mnie Daniello tym mieczykiem walnął, ale dobra, nie czekam. O, dzban. Patrzcie. Niszczysz dzban, dostajesz emsy.
O, to fajnie.
I inne rzeczy. A tu co tu jest?
O, rzeczy jakieś. Pieczony ziemniak i pieczony kurczak. Ale w sumie mi się... Nie da się tego zniszczyć, ale w sumie mi się przyda, żeby jedzonko mieć.
O nie, wypadło mi kilof. No nie wiem, co tu jeszcze jest. O, klucze!
Co jest? Ej, weź, weź pójdź, pójdźmy do tamtego może. O, nie!
Nie, bo trzeba znaleźć inne.
Aha, no ta. Ej, cegły dostałem w ogóle.
Dobra, chodź z powrotem. A. Czekaj, bo przyszliśmy odkąd? Stąd, tak?
No.
Dobra, widzowie, skoro przyszliśmy stąd, to idziemy prosto, prosto. Co to było?
Nie, to szkielety. Szkielety. O, tu jest, tu, Krystian, tu jest.
Tu jeszcze gorzej. Na górę, na górę, na górę.
A, uciekać! Nie, spadłem! Kurde!
Widzowie, Daniello zaraz dednie.
O, Jezus. Zamykaj te drzwi.
Trzeba go pokonać, a nie. Ej, otwórz drzwi na trzy, cztery. Trzy, cztery. No. Gdzie on jest?
No idzie, idzie. O, zginął.
Ale dobra. Idealnie, widzowie, dobra. Chodź zwiedzać, chodź zwiedzać szybko.
Ej, tu coś jest. Tu jest jakieś łóżko fioletowe. Biorę.
Chodź tu.
Idę.
Chodź na dół. Na dół. O nie, coś się zrespiło.
Gdzie ty? Gdzie ty jesteś?
Tu. Idą szkielety do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Szkielety mnie biją. Ajajaj. Ajajaj.
A, widzę cię. Czekaj, pomogę ci.
Dobra, widzowie.
O kurde.
Se- serio?
Nie! O! Ja mam tak słabe te itemy.
A.
A i przecież ja mam tarczę, głupi jestem.
Widzowie, no chyba.
Ja pier... Dobra, nie, uciekam.
Dobra, co to jest piętro wyżej? Bo ja chcę klucz otworzyć, widzowie, a nie.
Ale tam było, tam był jeden y, skarbiec.
Co to jest? To jest na klucz?
To jest, to jest spawner.
O nie, to nie jest na klucz.
Zabij go szybko.
Ja uciekam, Daniel, niech walczy.
Nie! Nie, pomocy! Proszę! Proszę! Chodź tu!
Nie teraz. Chodź szybko, tu, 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 tu.
Chodź tu! Pół serca mam! Zginę.
Do tarczy używaj, a nie.
Nie dam rady, chłopie. Nie pom- chodź tu szybko. Ja pierdzielę. O, o, dzięki. Nie, to nie dla mnie takie, chłopie. O nie, jeszcze mnie walnął jakiś.
Widzowie, ja mam trzech na sobie.
Jeszcze, chodź jeszcze do jednego tu, ja mam pół serca. A, ale ty masz, czekaj, ja muszę iść po diamentową zbroję, bo to kurde nie ma sensu, że ja tak kurde w żelaznej se chodzę i już mam w ogóle prawie całą zepsutą.
Dobra, widzowie. Farmimy na tych szkieletach. O, klucz.
O, klucz! A mogę jeden?
Ej, za to, ej, za to zabijanie kluczy.
Ja mogę jeden?
Tak, dam ci pod koniec, czekaj. Yy, dobra. Widzowie, rozwalamy. Dawaj, dawaj, dalej.
Ej, już nie mam jedzenia.
No dobra. No czemu z tego nie chce nic wypaść? Aha! Musimy kolejny spawner szukać. Chodź, poszukamy spawnera.
Tam na dole jest.
O, jest tu kolejny spawner.
Wow. Ej, nie wal, nie bij mnie. Ja mam mało żarcia i w ogóle mało zbroi.
Widzowie, ja zaraz upadnę.
Ja też.
Dobra, czekajcie chwilę.
O, jedzonko. O, już zgasł. I dostałem szybkość na trzy minuty w ogóle. Już zgasł ten spawner, o kurde. Dobra, widzowie, y, ja już będę wychodził stąd.
Dobra.
Y, Ja już nie idę <laughs> dalej z tobą, bo mam mało jedzenia. I będę szedł...
Chodź.
Nie, ja już idę.
Chodź, chłopie, tutaj, patrz.
Dobra, no idę.
Dobra, widzowie, DanielLo nie chce iść, to ja se.
No idę, idę. O, tutaj też są ci. A nie, to są zombiaki. Ale one chyba też dostają.
O my.
O, tutaj, tutaj jest skarbiec na T chyba. Gdzie ty?
Nie wiem właśnie gdzie.
Tu, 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 tu.
Ja chcę klucz, nie da się. Au. A! Co tu za gówniane szkielety, widzowie, biją. O nie, slime mnie jeszcze goni jakiś.
O kurde, spadłem. Mnie też stajmy gonią. Wow.
Kurde.
Chłopie, gdzie ty jesteś? A tu jesteś, dobra. Tego trzeba, cwaniaczka. Gdzie on jest? Tu jest. Stajmiki, o, stajmy się przydadzą akurat na te. Na jakieś rzeczy. Dobra, widzowie. Ja już się ogólnie pomału wykopuję na zewnątrz. Czekajcie, dokopałem się do czegoś.
Dobra.
Nie wiem, co to jest. Jakaś... A, to jest jakaś chyba kopalnia z tego, co widzę.
Nie, ja chcę stąd wyjść.
No tak, ej, dobra, to jest ta kopalnia, w której byliśmy, więc w sumie to mogę tutaj pochodzić chwilkę. Mm, dobra, zrobię sobie pochodni może trochę.
Yy, I co, o, zamiast tego, no na razie, hmm, ile mam kurczaka? Mało mam jedzenia, ale trochę pochodzę tu może, bo to jest chyba... O kurde, no już do mnie strzela. Dobra, nie, jednak nie. Jednak nie chcę.
Dobra, ja w ogóle wychodzę stąd.
No ja też. Kurde, ile mobów.
Bo mi cały czas nawala.
Czekajcie, doskoczę tam? Chyba, chyba doskoczę. Kurde no!
Którędy?
Wiecie, co się stało? Szkielet mnie w ostatniej chwili tym ym, y, swoją strzałą y, strzelił, no i zginąłem.
Nie no.
Ja pierdzielę.
O, ja wyszłam idealnie se. No.
Czekaj, gdzie to było, Krystian?
Nieby, niebywałe, wyszłem i szkielet na mnie czeka. A, nie wiem. Czekaj, bo ja nie wiem, jak się wychodzi stąd. Tam, gdzie jest dirt.
Dobra, widzowie, y, to już było w sumie na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja zginąłem, odzyskałem itemy. Y, no to na dzisiaj właśnie y, poeksplorowaliśmy sobie te, te komnaty próby, zdobyliśmy trochę rzeczy, a w następnym odcinku robimy domek. No kurde, no nie wytrzymam z tym dźwiękiem. Dobra, nie, nie dobra, widzowie, koniec, papa.